You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power you're as long as you're dreaming. Gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. Are you just gonna, it? Take that? just gonna take that? Make them take it all back. It all back. Don't tell me you believe that. that. Are you just gonna take that? Oh, will you fucking fight back. You can never beat them and they're better than you face it Thinking that they're giving them, you're not thinking straight, kid No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man There's too many others and you're not that great, man Stop what you're saying, stop what you're making Everybody here knows that you're just faking Nah, I don't wanna hear it anymore I don't wanna hear it anymore All these fucking thoughts, they are not what I need anymore I'm about to shut the motherfucking door On all you poor ass haters with your heads in the clouds Talking out loud so proud You better shut your goddamn mouth Before I do more speak out It's about to end, so Never gonna out. make it there's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Black Too late now. I remember you and me and how careless we were. Yeah. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Stayin' awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug yeah. never run. Off. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar. You'd show me your heart Let down our guards. Think with our hearts. Stare at the stars. We were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun. Open when it's gone. I took you to Prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. We were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still for what i love still gonna try i won't give up still gonna fight until i've won they say i'm way too obsessed and i've got nothing left and i'm not quite there yet but those words they'll regret cause i've got something left and i'm not giving in i will not let them win i won't stop till the end no Stopping searching, yeah, it's burning. All this passion hurts me. I took action working, riding down these roads. No, scene. I'm not okay. I just wanna be something. I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not alright, I'm just barely getting right. But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone.

Spotify'a też dałem na minus 3 na razie. Okej. Okay. Jest Git już? Czy jeszcze coś trzeba zmienić? Chyba muzykę zgłosisz, niż tak mi się wydaje. Dobra, to ja. Jeszcze ściszę. Chyba ja też. Okay. Jeszcze ściszę. Muzykę trochę ściszyłem. Lista jaka jest posiadana? Nefex. Taka playlista. By On no dawał maltanki? maltańki. No oddałem ci je wtedy przecież. Dobra. Czyli jak siebie będę ten słuchał na streamie, to nie będzie słychać. Eee, tak, nie będzie tego. Albo nie, czekaj, nie. Będzie słychać. Bo masz to jako na wszystkim. Musiałbyś sobie przestawić Jezu. przeglądarkę na inne. do donate. Gdzie jest donate? Halo? Nie dodałeś tutaj, tu? Jest, Tipli Czemu się... No i po, ktoś wysął. Ja pierdole, co za stream zjebany Tiply. <grym> <grym> Ej, ale ja to, o teraz co nie działa? wczoraj? W nie końcu działa? w 1080p? No jest w 1080p Teraz wyświetlanie tego nie działa Teraz mi nic nie Z działa działać moim zdaniem trzeba mieć najmocniejsze w kopie? Bo moim zdaniem pierwsze miejsce, płyta, główna i no. zasi... Tak, musisz mieć dobry zasilacz, żeby ci nie spalił wszystkiego i musisz mieć dobrą płytę, żeby też ci nie spaliło wszystkiego Dobra, bo ja nie wiem czy to nie działa czy... ja coś zjebałem A, moment, bo to problemy techniczne Tak, jak u Gimpera na no, w tej zostawie Followka i to niby nie działa. Streamlabs powinno wszystko być. To Tipli to też w sumie ustawię na środek. Przy okazji może się wyświetli kiedyś. Eee, przekształcenie w środku i na ekranie. No i jest ten dźwięk, ale się nie wyświetla. Czemu? A nie masz tego pod ligą, no, na przykład? E, czy mnie... Tak, mieliśmy Cisco. No miałem, a co? <grybujesz> Ej, no zapomniałem! No Mówisz, dlatego to dlatego się, to, to, to się nie wyświetlało. Tak. Dobra, to, no. Już, naprawiło się samo. Jaką płytę do tego proska? A no, kurwa, akurat jak powiedziałem, że nikt o to nie pyta, to ludzie o to pytają, no. Naprawdę. Nie wiem, no mogę dodać. Dobra, to kolejne parametry się doda. Gdzie mam tutaj ten? Jest, czeka, jest mikrofon, komunikatory, Spotify. A i urządzenie audio, dobra. Urządzenie audio. Okej. Okay. Czy słychać grę jak jest urządzenie audio? No, no. Czy powinna tak. słuchać lola teraz? czekaj, odpalę jeszcze sobie trening może zanim zaczniemy streamka czy wy słyszycie lol'a? nie słyszę, ja wiem, że nie słyszę urządzenie audio dobra, odpalę jeszcze potem wszystko dobra, później dodam te płytę główną Nie słychać to, nie? Czekaj no, no nie słyszę. Spotify Może pi... A dobra To Straszer Tak, bo testować. nie było widać wcześniej No to już działa W ogóle ten alert trochę chyba zmniejszyć możesz Bo taki duży mhm. trochę Dobra, ja słyszę wola Urządzenie audio AMD to gówno? Nie no, AMD nie jest głównym, Ma dobre procesory. To wszystko mi nie działa. W sensie wszystko, że z tej karty. A ustawiłeś to urządzenie jako domyślne? Ta, chyba. Czekaj. Ustawienie <laughs> Pane Panem sterowania. E e wszystko. Tak, jest jako domyślne. ONZ nie uważa, że to jest domyślny dźwięk. No o, to też tam. W... Na pewno jest ustawione jako wszystko, a nie jako domyślne? Nie wiem. No, mam... no to wszystko jest ustawione jako domyślne. No to powinno działać. Chyba, że nie wiem, ligać i. Ci... Bo ty słyszysz ligę, czy nie? No ja słyszę. A wejdź w preferencje głośności i urządzenia aplikacji. Tam gdzie wcześniej ustawialiśmy Spotify'a. I na co masz Ligę Legend ustawioną? A Liga Legend jest na domyślne. To musi być na wszystko, nie? No domy domyślne jest jako wszystko, więc to powinno działać. Ale spróbuj ustawić na wszystko. Może zadziała. Ale wszystko. To też wszystko. Nie słychać cię prawie Sashera dobrze? No to musisz się podgłośnić no już albo mnie przyciszyć. Już działa. Okej okay. Dobra, już słychać Lola To siebie Jeszcze... może podgłośnie Mnie przecież po prostu no, no. no ale siebie też podgłośnie Dobra, dam ci nie wiem, minus 5 Zaawansowane ustawienia mikrofon A ja dam sobie plus 3 o. Halo! Słuchajcie mnie zajebiście na stówę Dobra, tutaj wyłączę dźwięk Spotify. Ja pierdzielę, dobra, już widzę, że 4,5 tysiąca to nie może być, jak ja mam taki ping. Dla mnie Spotify jest też za tak głośno. Dobra, my to wszystko ustawiamy. Żeby wszystko było tak dobrze, ok. Przydałoby, się 60, Przydałoby się 60, No to niestety, internet ciągle jest ten sam. Ale lala, chyba słychać. No, słychać. Dobra, ale ja mam 90 pingów, 103 ja pierdzielec. Ja mam taki chujowy internet, aż? Ja mam aż taki chujowy internet, że mi nie chodzi ten, żeby dać na 4,5 tysiąca. Jakie masz podzespały w nowym kąpie? Pod streamem jest. Pod streamkiem wszystko. Odwal MC i no, to jest dobry sposób na przetestowanie Tu myślę o karcie światłowodowej? W jakim sensie, że karta sieciowa taka pod światłowód? Czy o co chodzi? Ja najprawdopodobniej zrestartuję streama, no i chyba nie będzie full HD. Jak ja mam mieć taki ping, ale nie wiem no. Mi pokazuje, że mam 32 trzydzieści 31, 27 siedem. pan jeszcze raz. Ja mam, że masz 93 stopnie, to i tak ogarniesz lepiej niż połowa ludzi, z tej gry grasz bardzo świetnie i tak. Dzięki, mordeczka, ale ja jednak wolę na tym. Wolę tak normalnie, nie? Żeby by Prawie wyszedłem z Discorda z przyzwyczajenia. Czy zagram Djinnem na Rankedzie? No w sumie. Djinn to jest jeden z takich ADKRI, co mogę sepiknąć. Karta sieciowa, czy warto. Czy znaczy, karty sieciowe pod To useless jest. Starczy taka zwykła. Chyba, że nie wiem, chcesz mieć 10 tysięcy, to znaczy, chcesz, chcesz mieć. Ten, prędkość 10 giga, no to. Wtedy to już potrzebujesz lepszyp karą Kurde nie wiem Ja mam stopingo jakoś Ja nawet nie odczuwam tego stopingu To jest dziwne Dobra, czasami się odczuję 15 września wychodzi RTX 3070 i 3060 i 200 60, pójdę ostro w dół itd. Kto mi 17 września nie pamiętam, No ja jestem bogacz, to... Ja to I don't care. Kurde, a i to jest dziwne, bo ja odczuwam stopingu, Nie, no ja jestem ping, ja? Pierdolę. Nie odczujesz, bo masz ponad... Jest, ale to jest ping, mordeczka. Pink nie ma wpływu na ten. Znaczy, Pink inaczej ten, innym wpływ na wzgrywkę w ogóle. Może jeszcze zmniejszę ten. Dzięki za W nie? Ogólnie, marteczka. Dobra. Jeszcze FPS-ów i stopingo. Kurde, ja mam duże FPS-ów, ja się muszę pochwalić FPS-ami. No to jest uncapped Sedam. No zawsze jest tak, że no, na początku jest w chuj, a później tam... Później no, jest normalnie jest mało. Jednak. To nie ma takiej różnicy. Ale podczas sam... na Discordzie. Panie. No mam stoppingu. Nie, ja restartuję streama chyba, i no, nie będzie 720p Nie będzie 1080p. Nie wiem czemu tak jest. No ale niestety. 1080p nie będzie Nie pobieraj Pornoni No niestety, streamuje Beniamin Lukasiak zostawił suba To dzięki za suba na YouTube mordeczka Aha, bo tego No nie, <śmiech> Trzeba... <śmiech> Jakby odpowiednio to wyłączyć, bo ja ci dawałem taki zedytowany link, który miał po prostu suby wyłączone. Były tylko rzeczy z Dobra to powiem wam tak Ja zrestartuję streama, ustawię bitrate na 2,5 I w sumie skalowanie też wtedy ustawię, no? No tak, Ustaw na ten na tym 13 no. no to dajcie mi 2 minutki